W murach bloku dla kobiet w więzieniu stanowym Wendy Jones czuła się wyjątkowo nieswojo. Rygorystyczna codzienność, surowi strażnicy i współwięźniowie, na których nie było gdzie naskarżyć. Wendy nie uważała się za kryminalistkę i wiedziała, że skazano ją na podstawie pomówień. Oczywiście udowodnienie tego za kratami było prawie niemożliwe, a dziewczyna nie miała co do tego złudzeń. Wendy po prostu żyła, starając się być spokojna i nie rzucać się w oczy. Niestety przebywanie w więzieniu w samotności raczej nie wchodzi w grę. Tak było też tym razem. Wendy po miesiącu spędzonym w celi zwróciła na siebie uwagę jednej bardzo szanowanej więźniarki o niezwykle sugestywnym przezwisku Puma. W rzeczywistości kobieta miała na imię Cassandra, ale albo nie lubiła swojego imienia, albo też miała drapieżny charakter. Faktem było, że wszyscy współosadzeni mówili do niej Puma. Siedząc z nią w tej samej celi, Wendy od razu zdała sobie sprawę, że nie da się uniknąć poważnej rozmowy. Nie oznaczało to, że Cassandra miała ją skrzywdzić. Wszystko można było ograniczyć do słów, którym w murach więzienia nadaje się określoną siłę i znaczenie. Puma chciała namówić Wendy do współpracy i zastraszając ją sugerowała, że w zakładzie karnym nie da się żyć w samotności. Puma miała około 40 lat, ale wyglądała na dużo starszą. Zaczęła tę nieprzyjemną rozmowę nagle, bez żadnych wstępów. Wendy wyraźnie się spięła, wiedząc, że nie ma szans w konfrontacji z Cassandrą. W tym momencie dziewczynie wydawało się nawet, że temperatura w celi jakby spadła. Cassandra górowała nad Wendy niczym niedźwiedź nad bezbronną łanią i przygotowywała się do ataku. Sytuacja eskalowała, a wtedy Puma nagle cofnęła się o dwa kroki i złapała się za gardło. Oczy Cassandry niemal wywróciły się do góry nogami, zaś z jej ust wydobył się stłumiony świst. Potężne ciało osadzonej powoli opadło na betonową podłogę i zaczęło drgać. Na ustach Cassandry pojawiła się piana, co od razu podsunęło Wendy myśl, że jej współwięźniarka miała atak epilepsji. Dziewczyna spotykała się już z takimi przypadkami i wiedziała, co wtedy zrobić. Najpierw przekręciła Cassandrę na bok, aby wyeliminować ryzyko uduszenia. Następnie przy pomocy łyżeczki rozsunęła mocno zaciśnięte szczęki Pumy i próbowała zapewnić jej dopływ powietrza. Po około 5 minutach Cassandra poczuła się lepiej i atak stopniowo ustąpił.
Będzie dobrze, powiedziała Wendy i odsunęła się na bok. Cassandra skrzywiła się z niezadowolenia i rzucając nieufne spojrzenie w kierunku Wendy, zapytała: O co chodzi? Uratowałaś mnie? Tak, odpowiedziała zakłopotana Wendy. W rozumieniu Cassandry wszystko, co się wydarzyło, było prawdziwym cudem, który po prostu nie mógł mieć miejsca w murach więzienia dla kobiet. W duszy zatwardziałej kryminalistki nagle obudziło się jakieś dziwne uczucie, o którym dawno zapomniała, a jeśli nawet czasem je sobie przypominała, starała się go pozbyć. Patrząc z wdzięcznością na Wendy, Cassandra spytała: Gdzie się tego wszystkiego nauczyłaś? Wendy spojrzała smutno na kobietę i pokręciła głową. W tym momencie wróciły wspomnienia, a w kącikach jej oczu pojawiły się łzy. Obrazy i sceny z przeszłości zlały się w jedną całość. Wendy wróciła do miejsca, gdzie rozpościerały się równiny i pola, a ryk krów słychać było w odległości kilku mil. W tym czasie ona i jej matka mieszkały na farmie z babcią i nawet nie myślały o przeprowadzce do miasta. Ojciec Wendy zginął podczas gaszenia pożaru, gdy miała 10 lat, a wszystkie wspomnienia dziewczynki z dzieciństwa łączył tylko cień smutku na twarzy matki. Priscilla Jones była kobietą o złożonym charakterze. Nie każdy mógł to znieść. Z tego właśnie powodu Wendy częściej rozmawiała z babcią niż z matką, którą uważała za główną winowajczynię wszystkich kłopotów. Charlotte Jones doskonale rozumiała swoją wnuczkę, co rodziło między nimi przyjemne uczucia. W przeszłości staruszka była pracownicą medyczną w szpitalu wojskowym, który udzielał pomocy żołnierzom podczas wojny w Indochinach. Owdowiała przedwcześnie Charlotte samotnie wychowała córkę, a potem pomagała jej wychowywać wnuczkę. Tak się złożyło, że to właśnie przy babci Wendy czuła się kochana i potrzebna jako dziecko. Ze względu na swoją pracę Priscilla Jones często podróżowała po różnych miastach, zostawiając córkę pod opieką swojej matki. Życie na farmie nie było łatwe, Wendy wiedziała o tym jak nikt inny. Od najmłodszych lat dziewczynka pomagała babci w żniwach, karmieniu krów i przygotowaniach do kolejnego sezonu. Tak więc mała Wendy nie widziała nic wstydliwego w dojeniu, sprzątaniu kurnika czy zbieraniu jajek. I tak czas mijał. Wendy niemal na stałe osiedliła się na farmie swojej babci, a nawet zdążyła ją polubić. Gdy nie było pracy w polu, dzieci chodziły nad rzekę, gdzie pływały, łowiły ryby i po prostu wygłupiały się na piaszczystym brzegu. Pewnego dnia podczas kąpieli w chłodnej wodzie Wendy poczuła skurcz w prawej nodze.
Było to tak nieprzyjemne, że mięśnie dziewczyny dosłownie zesztywniały, a ciało przestało być posłuszne. Pomocy! Wendy krzyczała desperacko, próbując utrzymać się na powierzchni. Stłoczeni na brzegu rówieśnicy nie od razu wiedzieli, co się dzieje i tylko jeden z nich zareagował prawie natychmiast. 13-letni Connor Wilson wskoczył do wody, nie zdejmując nawet wierzchniej odzieży. Chłopiec uchodził za doskonałego pływaka i dostał się do Wendy dokładnie w momencie, gdy jej głowa zniknęła pod wodą. Na szczęście udało się ją uratować. Connor zdołał wyciągnąć dziewczynę, zanim woda dostała się do jej płuc. Na brzegu Wendy odchrząknęła i spojrzała z wdzięcznością na swojego wybawcę. Connor był od niej o kilka lat starszy, ale z wyglądu ta różnica była prawie niezauważalna. Chłopak mieszkał z rodzicami w małym domu położonym 3 mile od farmy babci Wendy. Ojciec nastolatka pracował jako kierowca ciężarówki, dlatego większość czasu spędzał w trasie. Matka Connora często kupowała natomiast mleko od Charlotte Jones i dobrze znała jej wnuczkę z widzenia. O ile wcześniej Connor i Wendy byli tylko znajomymi, to po incydencie nad rzeką stali się prawdziwymi przyjaciółmi. Tak minęło 5 lat. Mimowolnie chłopak i dziewczyna zaczęli się spotykać niemal codziennie, co nie mogło pozostać niezauważone przez Charlotte Jones. Zapamiętaj moje słowa, Priscillo, to będzie cudowna para. Spójrz, jak wyglądają, niczym para zakochanych gołąbków, powiedziała do córki starsza kobieta. Matka Wendy skrzywiła się wtedy i nie skomentowała jej słów. Priscilla Jones nigdy nie ukrywała, że chciałaby przeprowadzić się do dużego miasta i zabrać ze sobą córkę. Kobieta wiedziała, że praktycznie nie ma szans na poprawę swojego życia osobistego na rodzinnej farmie, dlatego starała się jak najszybciej osiągnąć swój cel. Trudno powiedzieć, co stałoby się dalej, gdyby któregoś dnia nie zabrakło Charlotte Jones. Starsza kobieta już wcześniej skarżyła się na ból w okolicach serca, ale za każdym razem odmawiała badania lekarskiego, powołując się na natłok obowiązków. Staruszka zmarła na 3 dni przed 80. urodzinami, co wywołało morze łez jej wnuczki i córki. Po pogrzebie matki Priscilla zdała sobie sprawę, że gospodarstwo już jej nie trzyma, a wręcz stało się prawdziwym ciężarem. Decydując się na sprzedaż ziemi i budynków gospodarczych, zaczęła przygotowywać się do przeprowadzki do Nowego Jorku. Jednocześnie Priscilla nie wzięła pod uwagę faktu, że jej córka stanowczo sprzeciwiała się takiemu rozwiązaniu. Co więcej, była już wtedy właścicielką farmy. To nie jedyna rzecz, która zatrzymała Wendy w Iowa. 18-letnia dziewczyna nie chciała rozstać się z Connorem, który był dla niej już kimś więcej niż tylko przyjacielem.
Miłość w tym wieku często bywa szczera i silna, co dawało nadzieję na przetrwanie uczucia przez lata. Mamo, nie chcę się przeprowadzać do Nowego Jorku. Nigdy nie mieszkałam w mieście, co mam tam robić? Umiem tylko doić krowy, zajmować się kurami, żniwami, powiedziała wtedy Wendy. Skończysz kursy pielęgniarskie i pójdziesz do pracy w przychodni. Farmę sprzedamy i rozwiążemy problem. Za pieniądze ze sprzedaży kupimy dom na przedmieściach Nowego Jorku, odparła Priscilla Jones. Zaciskając usta z urazą, Wendy trzasnęła drzwiami i wyszła. Dziewczyna nie chciała wyjeżdżać, ale też nie mogła oprzeć się woli matki. Oczywiście wiadomość o rychłym wyjeździe zszokowała Conora, który spodziewał się usłyszeć czegoś innego. A co ze mną? A nasz związek? Krzyknął, z trudem powstrzymując emocje. Przepraszam, naprawdę nic nie mogę zrobić. Oprócz mamy nie mam już nikogo, odpowiedziała Wendy ze szlochem. W tym momencie była gotowa oddać wszystkie skarby świata, aby pozostać na farmie swojej babci. Niestety, Priscilla Jones miała inne zdanie na ten temat. Sprzedawszy farmę za niską kwotę, zamknęła ten rozdział swojego życia i wraz z córką wyjechała do Nowego Jorku. Na początku Wendy i Connor dzwonili do siebie prawie codziennie, dzieląc się najbardziej intymnymi sprawami. Potem, z powodu obciążenia nauką i pracą, młodzi ludzie zaczęli coraz mniej rozmawiać. Potem Connor powiedział Wendy, że zamierza zaciągnąć się do piechoty morskiej i chce dołączyć do zawodowej armii. Wiadomość ta spadła na Wendy niczym lodowata ulewa. W głębi duszy dziewczyna wciąż miała nadzieję, że jeszcze się spotkają, ale po decyzji Connora można było już o tym zapomnieć. Skupiwszy się na nauce, Wendy próbowała pogodzić się z myślą, że jej pierwsza miłość, jak można było się tego spodziewać, okazała się nieszczęśliwa. Dzięki takiemu podejściu ambitna dziewczyna szybko stała się najlepsza na roku, co niesamowicie ucieszyło jej nauczycieli. W pewnym momencie Wendy czuła się nawet całkiem dobrze w mieście, które nie wydawało jej się już tak wrogie i obce. Gdyby tylko mogła wiedzieć, co ją dalej czeka. Wendy dostała pracę w klinice, kiedy jej matka miała straszny wypadek samochodowy. Priscilla Jones nie była winna tego zdarzenia. Okazało się, że stał za tym kierowca ciężarówki, który po pijaku jechał pod prąd. Zderzenie czołowe miało taką siłę, że matka Wendy zmarła na miejscu. Przybyły na miejsce zespół pogotowia ratunkowego nie był już w stanie jej pomóc. W dniu tragedii Wendy miała zmianę w szpitalu i wiadomość o śmierci jej matki była dla niej prawdziwym szokiem. Jak to? Dlaczego? Wybuchając płaczem, wykrzyknęła młoda pielęgniarka. Współpracownicy ze współczuciem spojrzeli na dziewczynę, która z woli złego losu w jednej chwili straciła jedyną bliską jej osobę.
Pogrzeb i wszystkie późniejsze wydarzenia minęły jej jak w sennym koszmarze. Stojąc nad grobem matki, Wendy płakała i w myślach prosiła o przebaczenie za to, że tak często się z nią kłóciła, o byle co. Teraz samotna dziewczyna próbowała zapomnieć o złych rzeczach, pogrążając się w pracy i ograniczając ból psychiczny. Dziewczyna wykonywała wszystkie obowiązki, które powierzała jej siostra oddziałowa, Amanda Gomez. Bystra kobieta natychmiast to zauważyła i zaczęła wykorzystywać Wendy. Pani Gomez zapisywała ją na nocne dyżury w dni, kiedy powinny pracować zupełnie inne pielęgniarki. Przebiegła kobieta przyjmowała pieniądze od leniwych pracownic za to, żeby dawała im wolne. Równolegle Amanda Gomez brała łapówki od pacjentów, celowo zmuszając ich do korzystania z usług medycznych, których w zasadzie nie potrzebowali. W przeciwieństwie do siostry oddziałowej, Wendy nigdy nie przyjmowała pieniędzy, wykonywała swoje obowiązki z dużą odpowiedzialnością i bezinteresownością. W pewnym momencie dziewczyna próbowała sprzeciwić się Amandzie Gomez i jak najdelikatniej zasugerować jej, że takie traktowanie pacjentów jest niedopuszczalne. Co ty sobie myślisz, mam cię pytać o zdanie? Krzyknęła oddziałowa. Zdając sobie sprawę, że Wendy może stać się czarną owcą w stadzie, co doprowadziłoby do ujawnienia jej przestępczego planu, Amanda postanowiła się jej pozbyć. Oczywiście nie było mowy o fizycznej eliminacji. Pani Gomez miała inny plan. Oskarżenie o kradzież leków z magazynu okazało się dla Wendy uderzeniem jak grom z jasnego nieba. Dziewczyna zawsze była ostrożna w stosowaniu silnych środków i nigdy nie pozwoliłaby sobie na zaniedbanie w wypełnianiu dokumentacji. Próbując udowodnić swoją niewinność głównemu lekarzowi, Wendy szczerze nie wiedziała, co się działo. Efektem całej tej sytuacji było aresztowanie pielęgniarki, która rzekomo ukradła leki. Sprawa karna toczyła się tak szybko, że Wendy nie miała nawet czasu na znalezienie prawnika. Niestety, wyznaczony jej w sądzie adwokat okazał się niedoświadczonym młodzikiem, którego nieudolna obrona przyniosła oskarżonej więcej szkody niż pożytku. Tak więc w splocie nieprzyjemnych i na pierwszy rzut oka niezwiązanych ze sobą zdarzeń, Wendy trafiła do jednego z najsurowszych więzień na 3 lata. A teraz, stojąc przed ledwo oddychającą Cassandrą, była pielęgniarka przeżywała na nowo wszystkie wydarzenia, które doprowadziły ją za kratki. Byłam kiedyś pielęgniarką. Dobrą pielęgniarką, jeśli coś ci to mówi. Siedząc na skraju łóżka, powiedziała półgłosem Wendy.
Ostatnią rzeczą, na jaką miała teraz ochotę, to zwracanie na siebie uwagi strażników, co zwykle kończyło się problemami. O dziwo, Cassandra spojrzała z szacunkiem na swoją współwięźniarkę i po chwili wahania uniosła kciuki. W tym momencie z korytarza dobiegły czyjeś kroki. To naczelnik! Ani słowa o tym, co się stało, słyszysz? Rzuciła Cassandra. Wendy skinęła głową i w tym samym czasie kątem oka dostrzegła wysokiego mężczyznę w mundurze, idącego w towarzystwie dwóch strażników. Naczelnik więzienia odwrócił się, spojrzał na Wendy, która trzęsła się ze strachu i emocji. Dziewczyna naprawdę nie chciała teraz zasłużyć na karę dyscyplinarną, która mogłaby pozbawić ją możliwości zwolnienia przed terminem. Naczelnik zbliżył się do celi, po czym nagle zmienił wyraz twarzy i powiedział: Wendy? To naprawdę ty? Jak się tu dostałaś? Była pielęgniarka podniosła wzrok i zobaczyła przed sobą Conora Wilsona, który przez lata rozłąki wyraźnie urósł i zmężniał. Cassandra ze zdziwieniem spojrzała na naczelnika i zdała sobie sprawę, że ci dwoje muszą się znać. Otworzywszy drzwi celi, Connor podszedł do Wendy i mocno ją przytulił. Chcieli podzielić się ze sobą wszystkim, co spotkało ich na przestrzeni lat. Jak się później okazało, po 3 latach służby w piechocie morskiej Connor rozwiązał kontrakt i postanowił zmienić branżę. Stając się strażnikiem więziennym jako były wojskowy, w rekordowym czasie osiągnął awans i otrzymał stanowisko kierownicze. Przez cały ten czas nie zapomniał o Wendy, nawet próbował wysyłać jej listy. Niestety wszystkie pozostały bez odpowiedzi, ponieważ Connor pomylił adres dziewczyny w Nowym Jorku. Zalewając się gorzkimi łzami, Wendy opowiadała o tym, jak ją wrobiono i wysłano do więzienia na podstawie fałszywych oskarżeń. Dowiedziawszy się o problemach dziewczyny, Connor obiecał jej pomóc. Warto dodać, że naczelnik dotrzymał obietnicy i po zwróceniu się do najlepszego adwokata w mieście, w ciągu 2 tygodni sprawę ponownie rozpatrywano. Teraz, kiedy Wendy miała już wolność, pragnęła tylko być z Connorem i tak też się stało. Wiadomość o ich zbliżającym się ślubie nie zaskoczyła nikogo, kto znał Wendy i Connora, którzy to z winy okoliczności życiowych znaleźli się zupełnie po przeciwnych stronach prawa. Stając się mężem i żoną, bohaterowie tej niesamowitej historii udowodnili wszystkim, że jeśli miłość będzie szczera i niezależna od osobistych korzyści, może przetrwać lata, a nawet i dekady.